Kolejny raz spotykamy się na terenie Ciepłowni Miejskiej w Łomży w ramach Dni Otwartych. Jest to już tradycja, że te spotkania odbywają się. Był okres troszeczkę przestoju wynikający z okresu pandemii, jak również z faktu, że rozpoczynaliśmy wtedy, wówczas trzy lata temu, budowę kolejnej instalacji, no, kotła K siedem, instalację kogeneracyjną. No i wówczas nie było tu możliwości technicznych, żeby, żeby młodzież mogła przyjść i oglądać ze względu na trwające wykopy i prace inwestycyjne. Celem takich spotkań jest nadal zapoznanie jakby naszego społeczeństwa z tym, co my tu robimy, jakie podejmujemy działania na rzecz rozwoju ciepłownictwa lokalnego i tego, aby ciepło, jakie my dostarczamy do naszych odbiorców na terenie całego miasta, było tym ciepłem jak najbardziej ekologicznym, najbardziej wyprodukowanym efektywnie.
Kogo będą Państwo gościć podczas tych dni otwartych?
Podczas tych dni otwartych generalnie kierujemy nasze, nasze jakieś takie uwagi, nasze, nasze zapoznanie z tematem do trochę e, osób, które już jakby liznęły trochę życia, więc nie, nie będzie to tak jak dotychczas było również i branża przedszkolaków, ale generalnie do szkół średnich i tak też w tych najbliższych dwóch dniach wizytujemy e, młodzież z liceów ogólnokształcących, jak również zespołu szkół mechanicznych. To jest tutaj szkoła Liceum Ogólnokształcące Kopernika, czy liceum numer trzy, czy tam liceum katolickie. I tu głównie takiej młodzieży, która wchodzi w życie i która właściwie się spotyka z tym, co teraz nam niosą różnego rodzaju przepisy, informacje niesione na łamach różnego rodzaju procedur, które mamy wdrażania i odejścia i z tym, co się dzieje w całej branży energetycznej, są jakby przyszłością i tutaj trzeba jakby w tym kierunku wdrażać i zapoznawać tą grupę młodzieży z tematami. Co nie znaczy, że nie mogą być tutaj również u nas i inne osoby, bo jak najbardziej jesteśmy otwarci na wszelkie wizyty i na przykład w piątek również będzie grupa, no taka już może bardziej specjalistyczna, bo to będzie grupa koło łomżyńskie, koło S E P u, które też będziemy wizytować i zapoznawać właśnie szczególnie z pracą tego nowego układu kogeneracyjnego, praca turbiny i produkcja prądu. Pokazujemy stan istniejący ciepłowni tej węglowej, pokazujemy to, co żeśmy zrobili już na układach biomasowych, jak również omawiamy, w jaki sposób kontrolujemy, po, po, prowadzimy nadzór nad całością, czyli pokazujemy tematy związane z poborem wody, z kontrolą tej wody przez nasze służby laboratoryjne. Kontrolujemy i pokazujemy, w jaki sposób analizujemy produkcję dostarczania naszego paliwa, czyli również kontrola dostaw miału, kontrola dostaw biomasy. To też będzie można zobaczyć w badaniach naszych na konkretnych urządzeniach, które tutaj stosujemy, jak również pokazanie całej takiej technologii na tych mapach wizualizacyjnych, mapach informatycznych, gdzie wprost pokazujemy stany konkretnych danych z danej chwili eksploatacyjnej. Jak również sam fakt procesu napaliwiania, procesu zbierania odpadów, jakie są wytwarzane, sposoby ich zagospodarowania. Także tutaj aspekt zagadnień jest bardzo szeroki i każdy z, z, z różną możliwością, percepcją przyswajania sobie wiedzy znajdzie coś dla siebie.
Bardzo fajnie w mojej opinii. Wszystkie piece i ogólnie opisywanie, jak to działa. E, ciężko jest mi się trochę wysłowić, ale podobało mi się po prostu. Dobrze wytłumaczyli.
Czy wiedza, którą nauczyłeś się w szkole, była też tutaj na przykład? Były jakieś rzeczy?
A częściowo. Mm, Nie aż tak dużo, bo ja jestem jednak na profilu czysto elektrycznym, ale trochę też.